Hello everybody. So today we are going to talk about another musical. Some of you may be familiar with it, some of you may be not, but I'm sure that you know at least one of the songs from it. So the musical is Evita, and it was composed by Andrew Webber. So this is the same guy who composed the music for The Cats, The Phantom of the Opera, and Jesus Christ Superstar. So we may say that he's one of the most successful, if not the most successful, composers when it comes to musicals in the 20th and the 21st century. So I hope that you will enjoy it, because the musical itself is really great, really moving. And in the movie based on it, so a musical, but the filmed one, not staged on Broadway or somewhere else, we have Madonna and Antonio Banderas. And I must say it's really touching, it's really exciting, and her voice is so sweet and so moving. And I must say I really, really enjoy it. And I hope you enjoy it too, if you manage to find it somewhere and watch it. And if not, well, even the soundtrack is really, really cool to listen to. So I hope you like it. And when it comes to the history, so Evita Peron was actually, her story is pretty complicated, but very interesting, because she was, first she was just a poor girl, then she became an actress, and then she married a Colonel Perón. So everything is taking place in Argentina. We're talking about Argentina in the 1940s, let's say 1930s, 1940s. And she, although she does not belong to the high society, so to speak, she becomes an incredibly famous person, very influential, and she helps her husband in becoming the president. And she is also known and appreciated for her work when it comes to getting the votes for women, so the right to vote, right for women.
So, if you are interested in her story, please either watch the movie, the musical, or just read a little bit about her. It's really interesting and really moving how she was able to help her husband with his career and how much she was adored by common people of the Argentina. And according to some scientists, she is still an icon for people in Argentina. So let's take a look at our text. And oh yes, so the first song, I really, really love this one, and I kept walking around and humming it because it's so catchy, it's so, so lovely and moving. It is I'd Be Surprisingly Good For You. And the scene is when Evita, back then Duarte, so her maiden name is Duarte, meets Colonel Perón for the first time, and how the affair starts actually. So the problem might be at times, so first of all, the quality of the recording is not very good. I'm sorry about it, but well, I have no possibility to find anything better. And it might be at the beginning a bit confusing because they are singing at the same time, but changing the words according to their role. So you will see in a second. So I'd be surprisingly good for you, czyli byłabym dla ciebie zaskakująco dobra. So they meet for this first time and she says Colonel Perón and he says Eva Duarte. So she's an actress and he is the politician. And now they sing together. I've heard so much about you. Tyle o pani, panu słyszałem, słyszałam. And now this is just confusing moment because they are singing together at the same time. I'm amazed, for I'm only an actress. Well, this is her part. And he sings, a soldier, nothing to shout about, one of the thousands. Only a girl on the earth, defending the country he loves. So as you can guess, so the parts in the brackets are the parts sung by Perón, and the other ones are sung by Eva, so Madonna in this role. So I'm amazed, czyli jestem zdumiony.
For in this case means because. Czyli jestem zdumiony, zdumiona, bo jestem tylko aktorką. On śpiewa tylko żołnierzem. Nothing to shout about. No, nic, o czym warto byłoby krzyczeć, tak dosłownie. One of the thousand. On mówi o one of the thousands. I on mówi jednym z tysięcy. Only a girl on the air, tylko dziewczyną, no, w powietrzu, powiedzmy. A on śpiewa defending the country he loves. To defend means bronić, więc on tutaj jest broniący kraju, który on kocha, który kocha. And now Eva sings, but when you act, the things you do affect us all. And then he replies, but when you act, you take us away from the squalor of the real world. Are you here on your own? So she says, tutaj mamy taką grę słów, proszę zwrócić uwagę, że mamy act dwa razy, tylko w zupełnie innym kontekście, bo czasownik act może znaczyć albo działać, zachowywać się, ale też, no właśnie, działać, podejmować działania, albo grać, tak jak aktorka w filmie. Więc tutaj mamy właśnie tę dwuznaczność wykorzystaną, bo ona śpiewa, ale kiedy ty działasz, rzeczy, które robisz, wpływają na nas wszystkich. To affect to jest mieć wpływ, no tak. A z kolei Peron śpiewa, ale kiedy ty grasz, czyli act ma tutaj to drugie znaczenie. You take us away from the squalor of the real world. Czyli kiedy grasz, zabierasz nas od tego brudu, plugastwa prawdziwego świata. Are you here on your own? To be on your own means, czy jesteś, no, czy być samemu. Też może być w innych kontekstach, na przykład zrobić coś, no tak, no samemu, na własną rękę. Czyli, ale tutaj jest, czy jesteś tutaj sama? She says yes, oh yes. So am I. What a fortunate coincidence. Maybe you're my reward for my efforts here tonight. So am I. To jest bardzo ciekawa konstrukcja, bo ona oznacza ja również, ale proszę zwrócić uwagę na szyk. To znaczy, mimo że to nie jest pytanie, mamy najpierw, ok, mamy so, ale później mamy am I, więc to jest zaskakujące troszkę. To jest właśnie ta konstrukcja oznaczająca ja również, ja także. Czyli gdyby on mówił, gdyby ona powiedziała, że wczoraj byłam w kinie, so I was to the cinema yesterday, On mógłby powiedzieć so was I. Tak? I tak dalej, i tak dalej. No oczywiście zależnie od czasu, od konstrukcji będzie się to zmieniało, ale właśnie tak to się przedstawia. What a fortunate coincidence. Cóż za szczęśliwy fortunny, tak? Czyli jaki szczęśliwy przypadek. Przypadek jako zbieg okoliczności, nie medyczny. Medyczny to byłby case, a coincidence to jest zbieg okoliczności, tak, tak dokładnie. Maybe you're my reward for my efforts here tonight. Może jesteś moją nagrodą. Reward to jest nagroda za moje wysiłki. Efforts to wysiłki. Here tonight, gdzieś tutaj wieczorem. Because they meet at the charity ball, I think. And then Eva sings. It seems crazy, but you must believe there is nothing calculated, nothing planned. Please forgive me if I seem naive. I would never want to force your hand, but please understand I'd be good for you. So it seems crazy, but you must believe. It seems, to znaczy wydaje się to szalone, but you must believe, ale musisz uwierzyć. There is nothing calculated, nothing planned. Nic tu nie jest wykalkulowane, nic nie jest zaplanowane, no, czyli to pewnie ich spotkanie i to w jaki ona sposób z nim flirtuje. Please forgive me if I seem naive. Proszę, wybacz mi, jeśli wydaje się naiwna, to łatwo się domyślić. I would never want to force your hand, but please understand I'd be good for you. I would never want, nigdy bym nie chciała. Force to jest zmuszać, prawda? Więc ona nie chce na niego, krótko mówiąc, naciskać. But please understand I'd be good for you. Ale proszę zrozum, byłabym dla ciebie dobra. I don't always rush in like this. 20 seconds after saying hello, telling strangers I'm too good to miss. If I'm wrong, I hope you'll tell me so. But you really should know I'd be good for you. I'd be surprisingly good for you. To rush in znaczy, w ogóle rush to jest pośpiech, gnać, no ale my byśmy przetłumaczyli, znaczy no, możemy powiedzieć, że ona nie spieszy się zawsze w ten sposób, jakby nie rzuca się W jakąś relację w domyśle, prawda? 20 seconds after saying hello, 20 sekund po after saying hello, no to po powitaniu, tak? Telling strangers I'm too good to miss, mówiąc obcym, nieznajomym, że jestem zbyt dobra, żeby mnie stracić, przegapić. Tak? Tak jak we can miss a bus, tak jak możemy przegapić autobus, można uciec. If I'm wrong, I hope you'll tell me so. Jeśli się mylę, mam nadzieję, że mi powiesz. Right? You'll tell me so. Czyli so tu w tym przypadku znaczy o tym, prawda? O tym, że się myli. But you really should know I'd be good for you, I'd be surprisingly good for you. Ale naprawdę powinieneś wiedzieć, że byłabym dla ciebie dobra, byłabym zaskakująco dobra dla ciebie. I won't go on if I'm boring you, but do you understand my point of view? Do you like what you hear, what you see, and would you be good for me too? Czyli to go on to jest kontynuować, ciągnąć wątek. Czyli nie będę mówić dalej, nie będę kontynuować, jeśli cię nudzę, ale czy rozumiesz my point of view, mój punkt widzenia? Do you like what you hear, what you see, and would you be good for me too? Czy podoba ci się to, co słyszysz, to, co widzisz i czy byłbyś dla mnie również dobry? I'm not talking of a hurried night, a frantic tumble, then a shy goodbye, creeping home before it gets too light. That's not the reason that I caught your eye, which has to imply I'd be good for you, I'd be surprisingly good for you. To jest część troszkę trudniejsza, bo jest dość poetycka i trudna do przetłumaczenia. I'm not talking of a hurried night, czyli nie mówię o pospiesznej nocy, powiedzmy, tak, takiej krótkiej, gwałtownej. Because hurry, hurry up, for example, to jest pospiesz się, więc hurried, no to takiej właśnie pospiesznej nocy. A frantic tumble, then a shy goodbye. Frantic to jest szaleńczy, gorączkowy, oszalały. Tumble to jest najśmieszniejsze, bo to jest tak się przewalać. Czasami można w słowniku znaleźć fikać koziołki, więc ja tutaj widzę pewne pokrewieństwo z naszym bardzo przestarzałym określeniem fikumiku.
Na właśnie jakieś aktywności seksualne, powiedzmy. Czyli krótko mówiąc, no nie chodzi o tą jakąś szaleńczą, gorączkową miłość, a później nieśmiałe do widzenia. Shy, of course, is nieśmiałe. Creeping home before it gets too light. To creep to jest skradać się. Creeping home, czyli skradając się do domu, zanim zrobi się zbyt jasno. That's not the reason that I caught your eye. To catch one's eye to jest przyciągnąć czyjąś uwagę, zwrócić czyjąś uwagę na siebie. Tak? To catch one's eye, somebody's eye. Co ma sens, prawda? Przyciągnąć wzrok. Which has to imply I'd be good for you, I'd be surprisingly good for you. Co musi, no właśnie, sugerować, świadczyć, pokazywać, że byłabym dla ciebie dobra, byłabym dla ciebie zdumiewająco dobra. And now Perón sings. Please go on, you enthrall me. I can understand you perfectly, and I like what I hear, what I see, and knowing me, I would be good for you too. Please go on, proszę kontynuuj. You enthrall me. Enthrall means zniewalać. Zniewalasz mnie. I I can understand you perfectly. Rozumiem cię doskonale. And I like what I hear, what I see, and knowing me, I would be good for you too. Podoba mi się to, co słyszę, to, co widzę i znając siebie, byłbym też dla ciebie dobry. And now she sings again, I'm not talking of a hurried night. So I hope that you like this song. I think it's really beautiful, and I'm sure that you'll like it even more when you see the clip, although the quality is rather poor, and it's a pity, but still the soundtrack is just beautiful, very romantic. And now we are going to talk about the other song, and I'm sure that you know it because it's very famous on its own. And I think it's one of the songs of Madonna that I knew first in general. So it's really, really popular, and Webber even received some kind of I sorry, I don't remember now what kind of an award, but maybe Grammy? No, I'm not sure. So, but he received prize for an award for this song. So Don't Cry For Me, Argentina.
It won't be easy. You'll think it's strange when I try to explain how I feel, that I still need your love after all that I've done. Nie będzie to proste, pomyślicie, że to dziwne, kiedy próbuję wyjaśnić, jak się czuję, że nadal potrzebuję waszej miłości po tym wszystkim, co zrobiłam. So she is singing to the people of Argentina, to the people who loved her and supported her when she's setting off on a journey to Europe. You won't believe me, all you will see is a girl you once knew, although she's dressed up to the nines at sixes and sevens with you. To jest bardzo ciekawa zwrotka, bo tutaj nam się pojawiają aż dwa idiomy. Czyli you won't believe me, oczywiście nie uwierzycie mi, ale all you will see is a girl you once knew. Wszystkim, co zobaczycie, jest dziewczyna, którą kiedyś znaliście. Once to jest kiedyś. Proszę też zwrócić uwagę, że bajki po angielsku u nas jest dawno, dawno temu, a po angielsku jest once upon a time, czyli no właśnie też kiedyś, dawno temu. No to trudno jest przetłumaczyć, tak, ale once upon a time, czyli no kiedyś. Although she's dressed up to the nines at sixes and sevens with you. Mimo że jest dressed up to the nines, ubrana, no właśnie, to be dressed up to the nines znaczy być ubranym bardzo formalnie, bardzo elegancko, szykownie. A później mamy at sixes and sevens with you. I te liczby, to znaczy nines, a później sixes and sevens, nie mają ze sobą związku. To jest tylko taki zabieg stylistyczny, połączenie tych dwóch idiomów ze sobą. Bo at six and seven, at sixes and sevens znaczy w trudnych czasach, krótko mówiąc, chaosie, w jakichś kłopotach, tarapatach, w czasie próby, powiedzmy. To, czyli krótko mówiąc, ona, mimo że jest ubrana tak niezwykle szykownie, jest z nimi na dobre i na złe, o, tak możemy powiedzieć, w trudnych chwilach. I had to let it happen, I had to change, couldn't stay all my life down at heel, looking out of the window, staying out of the sun. I had to let it happen, I had to change. I had to znaczy musiałam, to jest czas przeszły zarówno od I have to, czyli muszę, to dosyć oczywiste, ale też od must. Tak, czyli musiałam pozwolić, aby się to wydarzyło. I had to change, musiałam się zmienić. Couldn't stay all my life down at heel. Nie mogłam przez całe moje życie To be down at heel to być tak właśnie nędznie, biednie ubranym. To down at heel. Looking out of the window, staying out of the sun, wyglądając przez okno, to look out of the window znaczy wyglądać przez okno. Staying out of the sun, trzymając się z dala od słońca, czyli krótko mówiąc pozostając w cieniu, tak jakby to odwrócić. So I chose freedom, running around trying everything new, but nothing impressed me at all. I never expected it to. So I chose freedom, czyli wybrałam wolność, right? Running around, to run around to jest no, biegać w kółko, ale to tak krążyć, biegać w koło, tak w takiej ekscytacji, prawda? To czasami, so children tend to run around looking at different things, I don't know, at the zoo or at the shop, because everything is interesting. Trying everything new, próbując wszystkiego nowego, but nothing impressed me at all. I never expected it to. Ale nic zupełnie nie robiło na mnie wrażenia. To impress to jest właśnie robić wrażenie, wywrzeć wrażenie. I never expected it to. Nigdy nie oczekiwałam, że tak się stanie, czyli że zrobi na mnie coś wrażenie. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. Czyli nie płacz po mnie, nie płacz dla mnie, nie płacz po mnie, Argentyno. The truth is I never left you. Prawda jest taka, że nigdy cię nie opuściłam. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise, don't keep your distance. Czyli przez wszystkie moje dzikie dni, moje szalone istnienie. Existence, no to można mi się skojarzyć z egzystencją, prawda? I bardzo słusznie. Czyli mad to jest inne słowo dla crazy, czyli moje szalone życie po prostu. I kept my promise. To keep one's promise to znaczy dotrzymać obietnicy, prawda? Promise to jest zarówno obietnica, jak i obiecywać, a to keep one's promise means dotrzymać obietnicy. Don't keep your distance, czyli nie trzymaj dystansu. Dystans, modne słowo w obecnych czasach. And as for fortune, as far as for fame, przepraszam, And as for fortune and as for fame, czyli a jeśli chodzi o fortunę, a jeśli chodzi o sławę, fame to oczywiście sława, I never invited them in. Nigdy ich nie zapraszałam jakby do środka, do swojego życia. Though it seemed to the world they were all I desired. Mimo że wydawało się światu, że były wszystkim, czego pragnęłam, pożądałam. Desire to jest pragnienie, pożądanie, ale też pragnąć, pożądać, prawda? Czyli mam zarówno czasownik, jak i rzeczownik. They are illusions. They are not the solutions they promised to be. Czyli one są iluzjami, one nie są rozwiązaniami, którymi obiecały być. Czyli oczywiście chodzi o sławę i pieniądze, tak? Że one są w gruncie rzeczy bardzo ulotne, bardzo złudne, nie są tymi rozwiązaniami, którymi obiecały być. The answer was here all the time. I love you and hope you love me. Czyli odpowiedź była tutaj przez cały ten czas. Kocham was i mam nadzieję, że wy również mnie kochacie. Albo kocham cię, w domyśle Argentyno, mam nadzieję, że ty również mnie kochasz. No właśnie, tu nie wiemy, bo ona śpiewa do ludzi, stojąc w oknie, to znaczy na balkonie. So, and she's addressing Argentina, but of course she doesn't mean the country as a area, as a place, but people. And then again we have Don't Cry For Me, Argentina, and the final stanza says, have I said too much? There is nothing more I can think of to say to you, but all you have to do is look at me now, look at me to know that every word is true. Czy powiedziałam za dużo? Tak, czy powiedziałam za dużo? There is nothing more I can think of to say to you. Nie ma już nic więcej, co mogłoby mi przyjść do głowy, co mogłabym wam powiedzieć. But all you have to do is look at me to know that every word is true. Ale jedyne, co musisz zrobić, co musicie zrobić, to have to do, tak? Wszystkim, co musisz zrobić, musicie zrobić, to spojrzeć na mnie, żeby wiedzieć, to look at me to know that every word is true, że każde słowo jest prawdziwe, szczere. Okay, so here you have a vocabulary. There is a lot of very interesting words. I hope that they will be useful for you. I'm sure that you remember some of them.
but probably not all of them. So, and besides, it's always good to revise. It's very helpful. And down below, you'll find the links to both songs. And of course, I encourage you to watch the whole movie, the whole musical, and well, to enjoy it, because I think it's really spectacular in many ways. And it's really worth seeing. And Antonio Banderas is great, and Madonna is, I didn't know she's such a good actress. So I really recommend it. And well, I hope you have fun. I hope that you've learned something interesting, and I'll see you soon. Bye.